On ma talent wrodzony do grania na fortepianie akurat.
Mhm.
Przejął ode mnie te geny. <laughs> Znaczy, no wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Ja niestety nie dostałam takich możliwości, ale on naprawdę przepięknie gra. Ja jestem zachwycona. Nieraz się potrafię po prostu popłakać i tak wzruszyć, bo to nie jest zwykła gra, serio. Jakbyś go posłuchał, to byś wiedział, o co mi chodzi. Bo czasami niektórzy ludzie grają tak kwadratowo, a on gra z taką emocją i to jest piękne.
Mhm.
A nie chodził do szkoły muzycznej, tylko sam się nauczył. Dopiero od niedawna tak naprawdę ma prywatne lekcje. Za namową moją oczywiście, mówię, nie idź do szkoły muzycznej. Jezu, sorry, szkoły muzyczne to tutaj oczerniam. <laughs>
To świetnie, widzę te nagłówki.
Nie, to nie o to chodzi, tylko po prostu jak ktoś ma taki wrodzony talent, to uważam, że powinien gdzieś tam też przemycać jakieś swoje pomysły i mieć dużą swobodę.
Mhm. Dla mnie inspirująca jest w ogóle ta cała twoja historia, bo jak zaczęłaś śpiewać, to jeździłaś przez 4 lata na te wszystkie konkursy wokalne i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Później byłaś na tym castingu do Voice'a.
Tak, ja w ogóle lubiłam konkursy. Ja lubię konkursy.
No bo te judo to jest cały czas sport.
Tak. Zawody, zawody, no nie?
No, ale to dobrze znosisz porażki?
<laughs> Dobrze.
Naprawdę?
Tak, judo mnie tego nauczyło. Bo wiesz, no raz wygrywałam zawody, byłam najlepszym zawodnikiem, a nieraz jak tam lekko wypadłam z formy, nie przyszłam na jeden trening, drugi, no to kolejne zawody oczywiście kończyły się porażką. No i to było jakby zupełnie normalne, więc oczywiście lubiłam wygrywać.
Mhm.
I zawsze jak to gdzieś no nie było tego podium, to się wkurzałam sama na siebie, że nie dałam z siebie 100% i nie przygotowałam się dobrze. Ale judo mnie bardzo dużo nauczyło. I takiej pokory i właśnie też takiego dystansu w sumie do tego, co się dzieje.
Mhm. A co jest bardziej brutalne, judo czy muzyka?
Show biznes.
Branża, no właśnie.
<laughs> Show biznes. Zdecydowanie.
A ten pomysł z Voice'em to był twój pomysł autorski?
Tak, mój, no bo ja ci mówię, ja bardzo lubiłam konkursy, a Voice to też był jeden wielki konkurs.
Mhm. No tak.
Więc w sumie to po prostu chciałam sprawdzić siebie, chciałam spróbować swoich sił w tym programie.
A to jakbyś miała wrócić do pierwszej takiego wspomnienia. Idziesz do rodziców, do mamy bądź taty i mówisz, że wiecie co, chciałbym pojechać na taki casting. I co oni mówią?
Tak, a to nie, to jeszcze przypomniało mi się, była w sumie związana z tym historia, bo jeszcze wcześniej wybrałam się na taki konkurs do Majki Jeżowskiej.
Mhm.